Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem trochę później, a to z racji tego, że nabawiłem się anginy i dosyć ciężko było mi mówić, w sumie jeszcze nadal jest. Mam nadzieję, że nie będzie to słychać aż tak, aż tak bardzo, żeby nie dało się tego oglądać. Słuchajcie, jakiś czas temu w komentarzach wysz, była dyskusja odnośnie gry Risen dwa i stwierdziłem, że spróbuję to uruchomić. Tak więc dzisiaj przed wami będzie Risen dwa. Jak to działa, ocenicie sami. Także zapraszam na film. Uruchamiamy grę. A tutaj z racji tego, że po, były głosy, że na początku gra jest płynna, to sprawdzę to na dwóch zapisach. Jeden z początku, a drugi już z praktycznie samego końca gry. Także będziecie mieli pewność, że gra w każdym momencie chodzi, a przynajmniej powinna chodzić odpowiednio. To się ładuje troszeczkę długo, nawet dłużej niż Gothic, ale na spokojnie damy radę. Najwyżej, jeśli będzie to trochę dłużej jeszcze, to po prostu przytnę materiał. Tak żebyście nie musieli patrzeć w pusty ekran. A swoją drogą, czy nie uważacie, że ta muzyka z Risena dwa nie jest podobna do Fallouta trzy? Przynajmniej ten wstęp. To jest identyczne. Więc tutaj uruchamiamy grę z początku już. I zobaczycie, jak będzie chodziło to w tym, w tej chwili. Ja w tej grze ginę średnio co jakieś dwadzieścia sekund, więc nie musicie się tym przejmować. Zresztą to nie są gameplaye, tylko pokazuję, jak sama gra działa. Tutaj troszeczkę przyciszę, bo obawiam się, że może mnie nie być słychać.
I tak już mówię niewyraźnie, a w połączeniu jeszcze z huczącym głośnikiem, no weszłoby to przynajmniej średnio źle. Mam nadzieję, że w międzyczasie nie padną mi baterie do klawiatury, bo dzisiaj już raz to zrobiły. W grze są... jest klatkowanie, zresztą możecie to zobaczyć. Nie jest, nie jest ono aż tak jakoś specjalnie duże, żeby zbytnio nie dało się grać. No ale jednak jest. Gra wygląda całkiem nieźle. Nawet no, całkiem, całkiem okej. Natomiast jak sami widzicie, przy potyczkach, nawet przy zwykłym chodzeniu przez dżunglę, wiadomo, tu jest trochę tego do wyrenderowania. No, ale mimo wszystko tnie to. Ostatnio sobie z nimi nie poradziłem. Zobaczymy, może teraz będzie lepiej. No, pewnie zaraz też zginę. No, ale widzicie, już czwórka ludzi na ekranie i już praktycznie gra jest niegrywalna. Jest to zupełnie... O, no i oczywiście zginąłem. Jest to coś zupełnie innego niż było chociażby w Assassin's Creed, który moim zdaniem stoi na o wiele wyższym poziomie graficznym. Nie mówiąc już tutaj o Dark Soulsie, pod którym faktycznie rozgorzała bardzo duża ilość, bardzo dużo dyskusji. No, ponieważ film miał na chwilę obecną niecałe dziewięćdziesiąt wyświetleń, a czterdzieści, ponad czterdzieści pięć komentarzy, więc moim zdaniem no, było to całkiem sporo. No i tak wyglądała gra na początku. Teraz yy, załaduję tutaj grę. Mm, no tutaj jest ponad czterdzieści, no prawie czterdzieści dwie godziny yy, zrobione i zobaczycie, jak ta gra chodzi dalej. No i na koniec oczywiście powiem wam e, moją opinię na ten temat. Tak, czasy ładowania są w tej grze niemiłosierne.
Jak już i tak czekamy, to będzie taka mała modyfikacja planów, bo zapowiadałem wam Gothica trójkę, natomiast dużo z was wolało, żebym zrobił jednak Gothica dwójkę, dlatego rezygnuję z trójki, a zrobię faktycznie Gothica dwójkę, bo tego, tego właściwie oczekiwaliście, więc to też dostaniecie. No, widzicie, to jest już dalsza część. No, powiem, że nawet nie jest aż tak tragicznie, jak było przed chwilą. Oczywiście też zginąłem, bo jak żeby inaczej, ale spokojnie, ledwo bym doszedł za tamte wrota i byłoby dokładnie to samo. Może wczytamy w takim razie ten save. Z tego co widzę, bardzo mocno odbija się też, ja się odbijam w tablecie, więc jeśli to będzie dalej tak trwało, to po prostu przejdziemy do podsumowania. Pewnie będziecie widzieć gdzieś tutaj, więc dwa razy obraz to nie ma sensu większego. No. Sami widzicie, jak to działa. Gra ścina niemiłosiernie. Jak, wy, jak wyjdziemy już z jakiegoś miejsca, w którym jest dużo detali do wygenerowania, to chodzi to całkiem przyjemnie. Nawet zakrawa o to, że dałoby się zagrać. Natomiast tak jak tutaj są jeszcze dwa wodospady, co ilość F P S ów spada no bardzo, bardzo. No to szczerze mówiąc gra przestaje już być kompletnie grywalna. Niestety. Ale najwidoczniej tak miało być i kiedyś, kiedyś właśnie miałem trafić na grę, w której ciężko byłoby pograć. No, tak jak tutaj widzicie, to to już jest tragedia wręcz. I to co widzicie, to faktycznie to nie jest spowolnienie wynikające z kamery, tylko to po prostu w ten sposób działa.
Co nie zmienia faktu, że wygląda to naprawdę ładnie. No. Dobra, w tym momencie kończą mi się baterie w klawiaturze, więc y, przenosimy się do, na tą kamerkę. E... Słuchajcie, odnośnie Risena, niestety, ale nie da się normalnie pograć. Tak jak, da, jak daliśmy radę grać w... Jak daliśmy radę sobie normalnie pograć w Assassin's Creed, czy, czy też nawet w Dark Soulsa, w cokolwiek, jakąkolwiek inną grę, tak nie jesteśmy w stanie pograć sobie w Risena, który wcale nie jest aż tak nową grą, bo to jest gra z dwa tysiące dwunastego roku. No niemniej jednak są zbyt duże problemy, żeby komfortowo sobie pograć. Być może odnajdę gdzieś łatkę, która pozwoli no po prostu cieszyć się tą grą w miarę komfortowo. Nas, niestety na chwilę obecną jest to niemożliwe. Z tego miejsca chciałbym też pozdrowić Artura, który podsyła mi całkiem sporo tytułów odnośnie gier. Co będzie w następnych odcinkach? W następnym odcinku na sto procent będzie symulator farmy wersja dwa tysiące piętnaście, w którego już zaczynam grać i wiem, że działa. Na pewno będzie Counter-Strike, nie wiem jeszcze która wersja, czy to będzie jeden sześć, czy to będzie Source, czy to będzie Go. To zobaczę, wszystko jest do ogrania, mam pewne problemy z C S M G O, więc zobaczymy, jak to będzie. Eee, odnośnie gier, które wymagają większej karty pamięci niż szesnaście giga, będą w momencie, kiedy kupię nowy dysk twardy. Eee, a to będzie przenośny i będę go po prostu podłączał do tableta. Eee, oprócz tego, co będzie? Na pewno będzie Wiedźmin. Będzie Wiedźmin pierwszy, w momencie, kiedy będę miał drugi dysk, będzie dwójka. Tak więc będzie, będzie co oglądać. Słuchajcie, to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!